Serdecznie dziękuję Wam za to, że jesteście tu ze mną. Za hojny donate kawkowy. Dzięki Wam powstają kolejne filmy z warsztatu i relacje z podróży w daleki świat. Mogę opłacić muzykę i programy do montażu filmów. Dziękuję za przemiłe komentarze, łapki, udostępnienia i subskrypcje. Dzień dobry. Dziś materiał zupełnie na luzie. Nie będziemy opowiadać o naprawach i przedstawiać instrukcji. Dziś mamy na warsztacie coś takiego. Preparat modyfikujący tarcie, jak podaje producent, poprawiający, ulepszający albo naprawiający metalowe powierzchnie współpracujących ze sobą elementów. Na początku powiem, że na zakup tego preparatu wydałem własne pieniądze, między innymi trochę zaoszczędzonego grosza z kawki, jaką mi fundujecie, za co serdecznie dziękuję. Po prostu wypiłem mniej kawy, a Liqui Moly, producent tego cuda, nie jest sponsorem tego filmu. Może i dobrze. Zainteresowałem się tym i tym podobnym preparatom już jakiś czas temu. Jednym z powodów była ciągła chęć do poszukiwań i doświadczeń, a drugim historia. Liqui Moly to historia. Firma została założona w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Długo funkcjonuje i wypłynęła na rynek dzięki pewnemu specyfikowi, preparatowi wspomagającemu smarowanie silników w armii amerykańskiej. Po wojnie w powojennych Niemczech w warsztatach Amerykanów walało się pełno puszek. Puszek smarowidła wspomagającego tarcie, które po dodaniu do oleju zapewniało lepsze smarowanie silnika, a jak uciekł olej, jak mówiła historia, pozwalało jeszcze pojeździć amerykańskim jeepem. Znalazłem nawet taką informację, że ten środek, nie konkretnie ten, był stosowany już w czasie, w czasie pierwszej wojny światowej przez lotników i ich mechaników. Wykorzystywali jego właściwości i najlepiej się sprawdzał, kiedy trafiony silnik samolotu stracił olej. Ten środek ponoć pozwalał wylądować z jeszcze pracującym silnikiem, bez oleju. Ten cudowny środek to M O S dwa, M O S dwa, czyli dwusiarczek molibdenu. Skroplony dwusiarczek był już od tak dawna stosowany, że niemiecka firma postanowiła to wykorzystać i zrobiła to z dużym powodzeniem.
Nawet nazwa Liqui Moly to skrót od liqui, czyli płynny, moly od molibden, płynny molibden. Dwusiarczek molibdenu w istocie. Dziś to podstawowy składnik dodatków firmy Liqui Moly. Dwusiarczek więc znalazł zastosowanie w wielu sposobach na smarowanie. Smarem, olejem czy w postaci wszelkiego rodzaju dodatków do olejów silnikowych i przekładniowych. Ten tutaj to Ceratec. Nie jest dwusiarczkiem w czystej postaci. Mam na myśli to, że w skład tej butelki poza dwusiarczkiem molibdenu wchodzi również wiele innych składników, takich jak fosfor, cynk, wapń i azotek boru. Tyle udało mi się znaleźć. A dodatki? Dodatki mechaniczne mają tworzyć ceramiczną warstwę, która nadbudowuje i uzupełnia drobniutkie rysy w silniku. Hmm. To nie do sprawdzenia. Prawdę mówiąc, budzi moje wątpliwości ta teoria o tym, że coś tam zostaje na powierzchni na pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, jak podaje producent. A skoro zastosowanie już samego skroplonego dwusiarczku pozwalało na wylądowanie dwupłatowcem bez oleju w silniku, coś musi być na rzeczy. Więc może to działa, bo klienta można oszukać tylko raz, a firma istnieje z powodzeniem już od sześćdziesięciu siedmiu lat i posiada przeróżne certyfikaty. Co ciekawe, Liqui Moly sama z siebie, ponoć to rzadkość na rynku posprzedażnym, posprzedażowym, czyli takim, kiedy produkt już został dopuszczony do sprzedaży, poddała swój produkt testom w A P L. A P L. To taka firma laboratorium zajmujące się mechaniką silników i materiałami eksploatacyjnymi. Według skali pomiarowej olej z Ceratekiem osiągnął dziewiąty poziom tej skali, gdzie tak zwany zwykły olej, czyli bez dodatku, czwarty poziom, dwukrotnie mniejszy. Jeden z testów polega na tym, że współpracujące ze sobą koła zębate coraz bardziej się obciąża i czeka. Czeka, aż się zużyją i kiedy się zużyją. Tak więc dzięki temu dodatkowi hmm, olej ma być, ma być bardziej śliski i pozwalać na dłuższą, bezawaryjną pracę silnika i ma zabezpieczyć go powłoką ceramiczną. Powłoki nie zbadamy, ale na prostym silniku możemy sprawdzić podstawową jego zaletę, a nawet zmierzyć. Za chwilę zobaczycie prosty test, który z powodzeniem można zrobić na silniku, na prostym silniku, w którym regulację wolnych obrotów wykonuje się śrubokrętem. Na ten trop wpadłem zupełnie przypadkiem, obserwując pracę mojego silnika Z dodatkiem i bez. Przypadkiem, jak to w życiu. Teza jeszcze nie jest postawiona. Wynik testu jest dla mnie niewiadomą. Ciekaw jestem, tak samo jak wy, czy będzie jakaś różnica w pracy silnika. Różnica, którą można zmierzyć. Że jest ciszej, to już wiem. Że jest jakby bardziej miękko. Praca silnika jest bardziej miękka. To też już wiem, bo użyłem ten dodatek już kilka lat temu. Wydawało mi się, że po wlaniu do oleju i wymieszaniu z nim silnik szybciej się kręci. No więc co? Sprawdźmy to. Zapraszam na warsztat. Witaj w warsztacie dla amatora. Jeśli lubisz serwisować swój motocykl samemu, jeśli korzystasz z tutoriali na YouTube, zapraszamy Cię do naszego warsztatu. Dowiesz się i zobaczysz krok po kroku, jak samodzielnie wykonać drobne i te bardziej skomplikowane naprawy. Wszystkie przedstawione instrukcje podparte są informacjami z B M W Database dla mechanika, B M W Motorrad oraz wiedzą zebraną od użytkowników. Zapraszamy Cię do subskrypcji i witaj w warsztacie, najłatwiejszym z możliwych. Technologia molibdenowa wspomagająca smarowanie współpracujących elementów wszelkiego rodzaju przekładni, skrzyń biegów i silników jest znana od bardzo wielu lat. Spróbujemy znaleźć namacalny dowód, tak aby w drodze obserwacji, doświadczenia, skalibrowanym narzędziem potwierdzić lub nie, że nasz dodatek do oleju działa lub nie. Użyjemy do tego silnik naszego motocykla i podłączymy do niego smartfon z zainstalowanym programem Motoscan. W teście wykorzystamy w tym przypadku zaletę, a normalnie niewielką wadę w sterowaniu wolnymi obrotami. Motocykl nie jest wyposażony, tak jak jego nowsze modele, w automatyczną korektę prędkości obrotowej biegu jałowego. Raz ustawione obroty za pomocą wkrętaka w określonych warunkach pozostają takie same. Kiedy warunki się zmienią, obroty również ulegną zmianie. Wykorzystamy tą zależność. Jeśli tarcie w silniku się zmniejszy, bo preparat ma modyfikować tarcie, silnik na biegu jałowym powinien mieć wyższe obroty. Wyższe, bo będzie mu lżej obracać silnikiem, jego wszystkimi mechanizmami. Komputer ich nie skoryguje do wcześniej zadanych. Nie potrafi tego. Raz zadana mieszanka paliwowo-powietrzna, niezależnie od wszystkiego, jest zawsze taka sama. Na początek przyjrzeliśmy się licznym filmom prezentującym możliwości Ceratec.
Wcześniejszy dodatek do oleju silnikowego, a z drugiej cienki film smarowy stworzony z pakietu dodatków przeciwzużyciowych. Działanie mechaniczne preparatu oparte jest o azotek boru.
W jednym z nich zobaczyliśmy takie proste doświadczenie mające pokazać, w jaki sposób preparat pokrywa swoimi przeciwzużyciowymi cząsteczkami elementy silnika.
Cześć, nazywam się Daniel i pracuję w Liqui Moly w dziale badania. Możecie zobaczyć, jak tworzą się dwie warstwy, które natychmiast się od siebie separują. Teraz włożę łyżkę do tej mieszaniny i zobaczcie, jak na metalowej powierzchni tworzy się warstwa ceramiczna.
To możemy sprawdzić. Mamy naczynie z wodą i dolewamy do niej Ceratec. I prosty test z łyżką. Według producenta właśnie w ten sposób cząstki ceramiczne i dodatki przeciwzużyciowe pokrywają wnętrze silnika, zabezpieczając go. Producent podaje, że w identyczny sposób możemy zabezpieczyć i wydłużyć żywotność skrzyni biegów i mostu. Nie wolno go wlewać do automatycznej skrzyni biegów. Wszystko jest tak, jak widzieliśmy na filmie Liqui Moly. Czas na nasze doświadczenie. Rozgrzejemy silnik najpierw na oleju bez dodatku Ceratec i zanotujemy prędkość obrotową w określonej temperaturze pracy. Żeby dokładnie dokonać odczytu na biegu jałowym, użyjemy prostego interfejsu i oprogramowania Motoscan. Pod kanapą na filtrze powietrza przypięte jest gniazdo diagnostyczne. Tam podepniemy nasz interfejs, badając na bieżąco temperaturę i prędkość obrotową silnika. Teraz uruchomimy silnik na oleju bez żadnych dodatków i sprawdzimy jego obroty biegu jałowego. Tak więc założenie jest proste. Skoro tarcie jest mniejsze, silnik powinien obracać się szybciej. Silnik motocykla jest teraz po wymianie oleju, w misce olejowej jest świeżutki olej. Popracował jedynie kilkanaście minut, tylko po to, aby ustalić wolne obroty i zrobić synchronizację przepustnic.
Po dolaniu optymalnej dawki Ceratec do oleju powtórzymy badanie. Optymalna dawka, jaką podaje producent, to sześć procent. sześć procent w objętości oleju. Ponieważ odczyt z analogowego obrotomierza nie jest dostatecznie precyzyjny, odczyt w określonej temperaturze pracy wykonamy na cyfrowym wyświetlaczu interfejsu. Silnik pracuje na czystym oleju dobrej klasy i specyfikacji przewyższającej normy przewidziane przez producenta silnika. Na wyświetlaczu widzimy wskazania, temperaturę oleju i prędkość obrotową silnika. Rozgrzejemy silnik do temperatury zbliżonej do normalnej temperatury pracy. Ssanie jest wyłączone, a my oczekujemy na temperaturę oleju w zakresie od dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. W takim zakresie porównamy obroty biegu jałowego bez dodatku, później z dodatkiem. Temperatura oleju przekroczyła dziewięćdziesiąt stopni. Zapamiętujemy obroty. Wahają się w zakresie od tysiąc pięćdziesiąt do tysiąc sto, chwilami tysiąc sto pięćdziesiąt. Obrotomierz najdłużej wskazuje obroty na poziomie tysiąc sto, tysiąc sto obrotów na minutę. Nadszedł czas na wlanie dodatku do oleju. Za chwilę sprawdzimy, czy obroty biegu jałowego się zmienią. Przypominamy, że komputer tego motocykla nie jest w stanie samodzielnie skorygować prędkości obrotowej biegu jałowego. W misce olejowej pozostawiliśmy trochę miejsca na Ceratec, tak aby zmieścić odpowiednią jego ilość.
Na opakowaniu znajdziemy trochę informacji. Zalecana dawka preparatu, która powinna znaleźć się w objętości oleju, to sześć procent. Producent informuje, że tarcie zmniejszy się o siedemdziesiąt pięć procent, a zużycie silnika o trzydzieści cztery procent. Ponieważ preparat to zawiesina różnych mikrocząstek, aby je dobrze wymieszać, podgrzejemy lekko aluminiową butelkę. Do silnika wlaliśmy trzy i pół litra oleju, ale całkowita pojemność misy olejowej z filtrem oleju to trzy siedemdziesiąt pięć. Tak więc w silniku mamy obecnie trzy i pół litra oleju. sześć procent tej objętości to zero przecinek dwadzieścia jeden litra, czyli dwieście dziesięć mililitrów. Teraz odmierzymy dokładnie dwieście dziesięć mililitrów, zalecaną dawkę przez Liqui Moly, i wlejemy do silnika. Producent podaje, że aby Ceratec zabezpieczył silnik zgodnie z założeniami, motocykl powinien przejechać przynajmniej siedem tysięcy kilometrów. Ale jak wynika z naszych doświadczeń, samo smarowanie i kultura pracy poprawia się po niedługiej chwili.
Uruchomimy silnik, pozwolimy na wymieszanie i rozgrzanie oleju. Przyspieszymy trochę czas i poczekamy na temperaturę pomiaru. Teraz macie okazję porównać, jak zmieniały się obroty biegu jałowego w zależności od temperatury na czystym oleju w stosunku do oleju wzbogaconego dodatkiem. Podobnie jak wcześniej, odczytujemy parametry w temperaturze pracy dziewięćdziesiąt pięć stopni.
Obroty biegu jałowego z Cerateciem są wyższe. Uśredniając odczyt, silnik kręci się szybciej o około sto obrotów na minutę. Co to może oznaczać? Naszym zdaniem to mniejsze wewnętrzne opory tarcia w silniku. Silnik pracuje ciszej, czyli jest tak jak zapowiadał producent. Czy preparat zabezpiecza silnik na tyle dobrze, że będzie mógł pracować nawet bez oleju? Tego nie wiemy. Ale dopóki dodatek jest w silniku razem z olejem, opory są mniejsze. Po zmianie oleju na świeży, czysty, efekt, który teraz uzyskaliśmy, znika. Jest tak, jak zapowiadał producent. Czy warto stosować dodatki do oleju? Konkretnie ten? Musicie odpowiedzieć sami na to pytanie. Ten ma certyfikaty i chyba nie popsuł jeszcze żadnego silnika. Ale wlanie tego preparatu do silnika z mokrym sprzęgłem nie będzie chyba najlepszym pomysłem, bo teraz tu się wszystko bardzo dobrze ślizga. Dziękujemy za Waszą uwagę. Cieszymy się, że jesteście cały czas z nami. I tak jak zawsze, liczymy na Waszą odpowiedź, może łapkę, komentarz albo subskrypcję. Cześć!